Dzień dobry Państwu.
No, bardzo mi się to podoba, bo przynajmniej w poniedziałek nikt się nie przestrasza, nikt się tak nie zerwie i tak... O, zwłot...
Mogę jedną rzecz poprawić w tym odcinku?
Proszę. No.
Masz włosa na nosie. O, jeszcze nie. O, teraz już. Teraz jesteś.
Między łuskami mi tak czasem wyrastają, wiesz o co chodzi.
To pogolenie.
Co?
Drodzy Państwo, zanim przejdziemy do odcinka, to ja mam pytanie. Karol, jak ci się żyje w tej Warszawie?
Dziękuję, że pytasz. Dobrze mi się żyje i popatrz, ja teraz będę bardzo się starał opowiedzieć coś, co nie będzie związane z tym czymś, o którym często się śmiejemy w lesie, że ja to coś robiłem. Nie mów tego!
Wsypałeś telewizji? Czy co?
No i teraz już muszę wam opowiedzieć jakąś historię. <laughs> Na wiertniczą, wiesz, przychodzę.
Pewnego razu wchodzę na plan.
Zbijam piątki, wiesz, Jarek, Jarek Kuźniar, cześć, w ogóle wow, yy, Jolanta Pieńkowska, dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
E, nie na wier... A, na wiertniczą. Na wiertniczą?
Bartosz Węglarczyk, wow, stary, świetnie dzisiaj, yy, fantastycznie dzisiaj wyglądasz. Kuba Wojewódzki, siemanko bracie, jak tam na szychcie dzisiaj, obrobione?
To ty tak wszystkich znasz tam?
Sta- wszyscy mnie znają.
A, Karol, a pieniądze jaką rolę grają w twoim życiu?
Pieniądze w moim życiu mają marginalne znaczenie, po prostu chcę ich mieć tak dużo, żeby nigdy nie myśleć o tym, czy wydajecie dziesięć czy sto tysięcy złotych.
Dużo pieniędzy miałem, dużo piłem wódki, bo bardzo ją lubię.
No ale jednak teraz jak tak jeździsz do mnie, to mówisz, a wezmę sobie ten tańszy pociąg, bo, no bo lepiej zaoszczędzić niż brać od razu Pendolino.
Trochę niczym marszałek Kuchciński stwierdziłem, że jednak latanie helikopterami do Krakowa nie jest za bardzo eko.
Ponieważ jednak opinia publiczna negatywnie ocenia moje postępowanie, uznałem, że nie będę mógł dłużej pełnić tej funkcji.
Ale powiem ci tak, ja nie wydaję pieniędzy dużo, a pieniądze uciekają.
A ty masz rodzinę, dziecko.
Bo tak, ale to nie...
Zwroty z książki.
Jakie zwroty z książki?
Nie spełniła oczekiwań ta książka. Poproszę o zwrot pieniędzy. Ile to? trzydzieści siedem złotych? Kropki?
Nie można zwracać książki.
Kosztowały? Ja bym... Och, o, na spotkanie autorskie w ogóle. Ty wiesz, już taki rozochocony, wiesz, podpisujesz, podpisujesz. Ja tak siadam obok. <clears throat>
Tu było napisane, ta książka odmieni twoje życie.
Powiedzieć Włodku. Jak siedziałem, tak siedzę. trzydzieści siedem złotych wraca, a ja panu tę makulaturę jak na skupie.
Jaką makulaturę? Dobra, a myślisz, że były zwroty po książce Lekko Stronniczy? I jeszcze więcej? No nie ma.
Powiedz, powiedz stop, dobra? Uwaga.
Stop.
Lewa czy prawa strona? Moja. Lewa?
Lewa, lewa.
Pierwsza połówka czy druga połówka?
Środek.
Środek, lecimy. Tak. Jednak jest o czym wspomnieć. <laughs>
Ale wiesz, Karol, bo nie chcielibyśmy, żebyście pomyśleli, że Lekko Stronniczy to jest program, w którym jest jakby dygresja goni dygresję.
Nie chcielibyście. Ale pieniądze zawsze są na pierwszym miejscu, jeżeli idzie o tematy, które poruszamy, no. Ponieważ o pieniądzach warto rozmawiać, jak mówił Jan Pospieszalski, kiedy chciał rozmawiać.
Nadal tak mówię.
No to przecież prowadzi ten program Warta Rozmowy.
Nie! W T V P?
No. Ty, stop, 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 zaraz.
Abonament mi się...
Czy nie oglądasz?
Abonament mi się skończył. Spalił mi się telewizor, spłonął dom, wyjechałem na trzydzieści lat do Afryki. Po prostu dlatego nie widziałem. Normalnie bym oglądał.
Śmiejesz się, nie oglądałbyś. Indie! Syn milionera chciał Jaguara, a dostał B M W, więc zepchnął je do rzeki.
Akash! Tak na imię ma sympatyczny dwudziestodwulatek, który jest synem milionerów. Ten człowiek ponoć już w swojej kolekcji ma kilka suwów, motocykli, jest generalnie dzianym dzieckiem bogatych rodziców, które nic nie musi. No i on sobie zażyczył: mamo, tato, marzy mi się nowa furka.
Samochód. Tak.
Indie, brytyjski kolonializm. Ja bym co chciał? Jaguara, żeby zagrać na nosie Churchillowi. Żeby zrobić tak. Starzy zobaczyli te P D F-y od dealerów, pewnie zobaczyli, że Jaguar ewidentnie nie wychodzi za dobrze. Kup mu B M K. Wszyscy, wszyscy dwudziestodwulatkowie chcą na świecie mieć B M ki. Na całym świecie.
Tak mi się wydaje. No i to B M W, które dostał, zepchnął do rzeki, żeby wyrazić swój sprzeciw co do tego zakupu. Bo on tak naprawdę chciał Jaguara za nie dwieście tysięcy, tak jak to B M W, tylko za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ja tak sobie myślę, bo to nie jest jakaś duża różnica między dwieście tysięcy a dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Czemu, czemu taka reakcja ze strony tego bogatego dziecka z y, Indii?
Ja się z tym chłopcem utożsamiam generalnie. Gdybym, no jednak dwudziestodwulatek, co, o czym rozmawialiśmy w zeszłotygodniowych L S-ach, że to są, to są jeszcze dzieci tak naprawdę.
Ja też.
Jeżeli on nie dostał tego, co chciał, zachował się jak typowy dwudziestodwulatek, czyli tak naprawdę czterolatek, wyrzucił zabawkę. Au, wbiłem sobie w nogę. Nie. <laughs> Chcę zobaczyć potem na montażu powtórkę twojej miny, jak mówię, wbiłem sobie w nogę. Chcę zobaczyć mikroekspresję.
Właśnie nie, zdziwiłbyś się, bo ja się tam chyba w tej mikroekspresji przejąłem twoim, twoim cierpieniem.
Naprawdę?
Ja mam kontrolę nad swoimi mikroruchami.
Możesz się patrzeć w kamerę, ja powiem kilka słów, zobaczą widzowie mikroekspresję na twojej twarzy. Włodek Markowicz. Test pierwszy. Zaczynamy test mikroekspresji. Pierwsze słowo. Mama. Nie jest dobrze.
<laughs> Nie możesz mi mówić o, w trakcie badania wyników.
Drugie słowo. Największy przyjaciel Karol. Trzecie słowo. Zarobki. Bill Clinton. Saksofon.
Czemu saksofon jest po Billu Clintonie?
No właśnie. Reptilianie.
Nie wiem, czy znasz, jest taki efekt, jak się nazywa ten efekt?
Motyla.
W zależności od tego, w jakim, w jakiej sukces...
Kuleszow efekt. To, czy to może być mądre słówko ode mnie na dziś? To Kuleszow efekt. Sprawdźcie sobie efekt Kuleszowa. To się w montażu stosuje.
I w zależności od tego, co jest przed obrazem, który widzicie, dorozumiecie sobie w głowie jakoś tak, aha, to niby ta, niby ta sama mina, ale inne emocje przenosi.
A, to, to taką, taki efekt wywołuje. Tak jest. Uwaga.
Czyli to nie było pierwsze auto tego człowieka, tak?
No nie, tutaj jest sympatyczne zdjęcie tego Akasha, który ma no naprawdę bardzo fajny motocykl. Bardzo bym jeździł. Nie wiem, czy to nie jest Harley. No i ma B M K piątkę nową.
To wiesz, to jakbym miał taki motocykl i B M W piątkę, to też bym nową trójkę wyrzucił. Jakie było twoje pierwsze auto?
Pranie. A bardzo proszę, Peugeot dwieście sześć S W z silnikiem jeden cztery benzynowym o mocy siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Wybitny samochód. Więc tak, miałem klimę, miałem bardzo sympatyczne radio, niefabryczne. A, dwie poduszki powietrzne. Dla pasażera też była. <laughs> A B S był oczywiście.
A B S był.
Był. Więc na ten, na ten czas, jak go kupowałem w dwa tysiące dwunastym roku...
No. To było auto marzeń.
A, prawie w ogóle nie rdzewiał.
Nie to, co moja Vectra.
Jeździ... <laughs> Twój pierwszy samochód.
Opel Vectra B. Za własne pieniądze L S-owe kupione z YouTube'a za trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. trzy tysiące.
Myślałem, że za piątkę.
Nie. Kupiłem za trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, a sprzedałem za cztery tysiące dwieście. Tylko że trochę władowałem w to auto, chyba osiem tysięcy łącznie.
Nie, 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 nie. Bardzo dobry samochód to był.
Bardzo dobre są.
Wybitny wręcz. No.
Eee, rocznik dziewięć siedem, silnik dwa i pół, V sześć.
Mhm. I wtedy benzyna tylko.
Nie, już z gazem było. Już zainstalowana e, instalacja gazowa. Wiesz, sto siedemdziesiąt koni, skórzane fotele, skórzane fotele podgrzewane, tempomat.
No w gazie na bank było sto siedemdziesiąt cały czas. Mhm. Nie działał pasażera, tylko jeden podgrzewał, pamiętam. Pamiętam tak dziś.
Ja się na tym aucie uczyłem w ogóle e, życia z rdzą w aucie. Ale z rzeczy, które zrobiłem, to jest tak. Subwoofer w bagażniku, kamerka cofania, nowe radyjko z monitorkiem, że można było teledyski oglądać. Szyba mi raz spadła, to musiałem ją naprawić, w sensie, wiesz, jak zasuwa się, to tak spadła w dół w drzwi.
A, myślałem, że przednia ci spadła na ręce. Jedziesz, jedziesz nagle.
Ja sobie to auto w sumie zapamiętałem u siebie jako bardzo fajne autko.
Mhm.
Na pewno warte trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt.
To samochód, który miał super silnik, skórzane fotele i wyglądał nieźle.
Jak na tamte lata.
Tylko się psuł. Drodzy Państwo, czas na mail. Przysyłaliście nam przez cały tydzień i przysyłajcie nadal na mail zapytaj lekko stronniczych małpa gmail kropka com, a dziś zwycięzcą jest...
Marcel G. Cześć, jestem Marcel, razem z żoną oglądamy wasze filmy. Dziękujemy, że daliście okazję do tego, by zadać wam pytanie.
Nie ma problemu, Marcel.
Czy chłopcy, którymi byliście, byliby dumni z mężczyzn, którymi jesteście?
Ja nie muszę udzielać odpowiedzi nawet na to pytanie, ponieważ odpowiedź jest zawarta w pytaniu.
Wręcz nasuwa się sama i tak jak Karol powiedział, jest zawarta w pytaniu.
Marcel, natomiast ja mam pytanie do ciebie. Czy ty dumny jesteś z siebie, człowieku?
O, właśnie.
Czy ty jesteś zadowolony z mężczyzny, na jakiego wyrosłeś? Czy dziecko, które spogląda na ciebie z otchłani przeszłości, jest w tym momencie dzieckiem, które uśmiecha się do smoczka? Czy może jest dzieckiem, które płacze w poduszkę? Marcel, pamiętasz, co mówiłeś sobie, jak zasypiałeś mając pięć lat w pokoju? Po zgaszonym świetle, kiedy ojciec wyszedł i powiedział: Marcel, pamiętaj, na kogo wyrośniesz. Marcel, pamiętasz, co sobie wtedy mówiłeś? Czy wypełniłeś obietnicę z dzieciństwa? Czy ideały, które stawiałeś wtedy przed sobą, są tylko mrzonką, która zniknęła gdzieś w mgle czasu? Czy może jeszcze próbujesz być tym Marcelem, którym zawsze chciałeś być? Nie zmarnuj tych szans, tak jak my. Marcel G. I po mailu twoim, Marcel, wiemy, kim jesteś z zawodu.
Nie udostępnimy twojego maila, oczywiście nie jesteśmy kutasami, ale Marcel, a moglibyśmy.
Ale moglibyśmy.
Także jeszcze raz, ścigaj ideały z dzieciństwa, bo inaczej dojedziemy cię.
Te, idea- te ideały dościgną ciebie.
A tymczasem bądź
Lekko.
Stronniczy.
No, Marcel.
I do was też mówię.
Ale, ale się doigrałeś. A myślałeś, tylko maila wyślę, może odpowiedzą. A i co? I, i, I co? I w którą stronę się strzelba zwróciła? W stronę strzelającego.
Pachniesz drzewem sandałowym. Czwarte słowo.
Nie musi być śmieszne.
Nie musi być śmieszne?
Myślę, że nie.
Dobra. Pieczarka.
Radek Kotarski. Czy ja nie mogę sobie sam zadawać pytań?
Radek Kotarski.